Starczy.
Łukasz, ostatnie pytanie, no. Bo tutaj na pewno rzesza osób będzie chciała się zapytać, ile ty tego teścia wbijasz?
Jak już nawet wygrałem tą walkę, nie, nie byłem pewny, czy, czy Dana jest mi gotowy, czy Dana mi da ten kontrakt, ale lek, który brałem dużo, dużo wcześniej i nie wiedziałem, że, że wiesz, w ogóle rzecz, którą brałem tam w takim okresie czasu dużo wcześniej będzie uznawana jako, jako wiesz, jakiś tam anabolik, bo to nie jest w sumie nawet anabolik i nie wiedziałem, że zostanę za to zawieszony.
Dobra, witamy serdecznie, jesteśmy e, po odcinku, wy ten odcinek dopiero zobaczycie, jak go zmontujemy i tak dalej. E, szczególne okoliczności, bo wyjątkowy zawodnik z nami, Łukasz Brzeski, zawodnik z kontraktem U F C.
I wyjątkową sytuacją przy okazji, o której zaraz porozmawiamy.
Tak, dlatego będziemy ten wywiad chcieli wrzucić troszeczkę szybciej, bo, bo pewnie będziemy chcieli, żebyś się też do tego odniósł, bo, bo dużo się mm. dzieje. Natomiast zacznijmy od tego, od naszych gratulacji, czyli gratulujemy, bo zostałeś kolejnym Polakiem, który zawalczy dla najlepszej organizacji na świecie. Wygrałeś Dana White Contender Series. I teraz tak, opowiedz troszkę o tym, jak wyglądało samo odebranie kontraktu, jakie emocje z tym związane, no bo to taki duży krok sportowy.
Mhm. Wiesz co, no co, walka oczywiście była najważniejszą walką w moim życiu i oprócz tego stresu, który się nagromadził przez, przez to, jak, jak wielka sytuacja to była w moim życiu, to to były też sytuacje związane z samym przygotowaniem, zmianami zawodników i tak dalej, więc było to dużo stresu. No i tak naprawdę do samego końca, do, jak już nawet wygrałem tą walkę, nie, nie byłem pewny, czy, czy Dana jest mi gotowy, czy Dana mi da ten kontrakt, ale, ale, ale dał i myślę, że fajnie wyszło, nie? W taki sposób się dostać do, do, do tej federacji, nie?
A powiedz mi, czemu nie wiedziałeś, czy on da ci ten kontrakt? Bo skoro wygrałeś walkę, to nie było to zapowiedziane, że zwycięzca dostanie kontrakt?
Nie. Ten program jest złożony tak, że musisz skończyć, w sensie różne były sytuacje, ale przeważnie Dana daje kontrakt tylko zawodnikom, którzy są w jakiś sposób widowiskowi i przeważnie jak wygra w jakiś spektakularny sposób. Nie mówię, bo to było w, różne sytuacje tam były i, i czasem nawet przegrani dostałem te kontrakty, ale często zdarza się, że nawet wygrani nie dostałem tych kontraktów. Ja uważam, że nie pokazałem się ze swojej najlepszej strony, więc, więc no było to wątpliwe dla mnie do samego końca, nie?
Znaczy, ty też nie miałeś chyba idealnych warunków stworzonych do tego, żeby, żeby odbyć cały obóz przygotowawczy, no bo tam mieliście sporo problemów właśnie i też ta sytuacja covidowa i tak dalej, więc, więc pewnie to też dużo, dużo wpływało na to, że nie mogłeś po prostu przyjechać z takim komfortem i zawalczyć tam.
Mhm. Tak, no wiesz co, taka jest prawda, że, że czasu nigdy nie ma idealnego, no i wiesz co, tak za, za namową mojego menadżera Artura właśnie stwierdziliśmy, że, że no co, chłopak nowy, z którym się będę bił, też nie ma najlepszej sytuacji, można by powiedzieć, że ma nawet gorszą ode mnie, mi zmieniali przeciwników, odwlekało się to, no ale on, on jest, wiesz, postawiony też pod ścianą, no i stwierdziłem, że skoro on, on wyszedł do tej walki, się zgadza, no to ja też jak najbardziej, no i, no i zobaczyliśmy, nie?
Dobra, e, teraz tak, w, w poniedziałek e, pojawiła się wiadomość o twoim zawieszeniu.
Mhm.
E, za, za co konkretnie cię zawiesili?
Zawieszony zostałem za klomifen, Lek, który brałem dużo, dużo wcześniej i nie wiedziałem, że, że wiesz, w ogóle rzecz, którą brałem tam w takim okresie czasu dużo wcześniej będzie uznawana jako, jako wiesz, jakiś tam anabolik, bo to nie jest w sumie nawet anabolik i nie wiedziałem, że zostanę za to zawieszony. No i co? Zawiesiła mnie Komisja Stanowa Nevada. Może też wytłumaczę, na czym polegają te byty. Zawiesiła.
To właśnie bardzo ważne, bo nie każdy może rozumieć te różnice, tak?
Mhm. Mhm, tak, walczyłem w Nevadzie dla, Contender, dla Dana White Contender Series i zawiesiła mnie Komisja Stanowa Nevada. Dała mi dziewięć miesięcy zawieszenia, bla, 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 inne rzeczy. Jednak po dostaniu kontraktu z U F C z, zaczynam współpracować z U S A D ą i z U S A D ą wszystko mam wyjaśnione. U S A D A mnie już badała kilka razy. W ciekawy sposób generalnie, bo, bo, bo no, trzeba się pilnować, być tam, gdzie mam aplikację w ogóle na telefonie i, i, i muszę uzupełniać miejsca, gdzie jestem, co robię i tak dalej. I panowie czy tam panie wpadają naprawdę o bardzo dziwnych porach i w bardzo, bardzo różne miejsca. No i póki co te badania wychodzą dla U S A D y, dla U S A D y badania wychodzą dobrze, więc, więc z perspektywy U F C jestem tak jakby czysty. Jednakże no, nie mogę też powiedzieć, w jaki sposób się, się rozwinie ta sytuacja, co jest pewne, co jest, co jest niepewne. No i na razie czekam na jakieś orzeczenie ze, ze, ze strony U F C, ale no, liczę się z tym, że, że raczej kontrakt zostanie. Taką mam nadzieję, prawda? Nie mogę mówić ani orzekać w tej sytuacji, ale taką mam nadzieję.
A czy, a czy ty dostałeś jakąś informację bezpośrednio od U F C, czy tylko te informacje, które przedarły się do mediów, że po prostu zostało to ogłoszone? Czy oni bezpośrednio się z tobą kontaktowali może?
Wiesz co, to jest świeża sprawa, to w sumie tak wczoraj, przedwczoraj wieczorem wy, wypadło.
No to w poniedziałek, a my nagrywamy w środę dzisiaj, tak?
Tak, więc myślę, że w jakiś sposób jeszcze się do tego ustosunkują i cały czas czekam na jakieś odpowiedzi z ich strony, nie?
Ale jeśli dobrze zrozumiałem i widziałem wypowiedź twojego menadżera Artura, to generalnie jesteś, tak jak, tak jak wspomniałeś, zawieszony w stanie Nevada, natomiast nie jesteś zawieszony przez U S A D A, czyli komisję, która pracuje dla, współpracuje z U F C, jeśli chodzi o kontrolę.
Mhm. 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 Tak, tak. No wygląda to w ten sposób. Wiesz co, mój menadżer Artur wie dużo więcej na ten temat nawet niż, niż ja sam i ma więcej informacji, ale tak jest, jak, jak, jak on powiedział, mi się wydaje, nie? Że tak jakby to są zupełnie niezależne byty i że będę mógł walczyć w, w, w innych miejscach, ale nie jestem tego pewien. Tutaj, tutaj mój menadżer wie więcej na ten temat.
No jeśli załóżmy taką sytuację, że, że generalnie wszyscy w to wierzymy, tak?
Mhm.
Kontrakt zostaje i jest propozycja, propozycja walki, co prawda nie w Nevadzie, tylko gdzieś indziej na świecie. Kiedy chciałbyś właśnie tą walkę za, zawalczyć? Czy to jakiś okres tutaj wiosny byłby dla ciebie odpowiedni?
Wiesz co, no kiedy tylko dostałbym propozycję, no to, no to bym walczył, bo jeżeli nie jestem zawieszony przez, przez U S A D, jeżeli mam tak, taką możliwość, no to jak najchętniej bym się zgodził na jakieś, na jakieś warunki przyzwoite i walkę gdziekolwiek, nie?
Super. E, ostatnio pojawiasz się w Rzeszowie troszeczkę częściej.
Mhm.
E, czym to jest spowodowane? Bo też nagrywamy w Rzeszowie, udało nam się tutaj spotkać. Czym to jest spowodowane, że pojawiasz się w Rzeszowie?
Mhm. Spowodowane jest to tym, że generalnie Szymek ma świetny grappling pod M M A. I ja postanowiłem, ma też świetnego trenera, trenera Grzesia, i tutaj właśnie postanowiłem przyjeżdżać do, do, do Grześka Bigdonia i trenować sobie właśnie z Szymkiem stricte grappling i rozwijać tą płaszczyznę, prawda? Mój Kamil, mój trener, taki head coach, można powiedzieć, Kamil Zawarski, powiedział od, od jakiegoś czasu, że, że Szymek jest zawodnikiem, którego warto obserwować i bo on właśnie reprezentuje świetnie te płaszczyzny, których czasem mi brakuje w walkach, świetna kontrola parterowa i tak dalej. Przyjeżdżam tutaj od jakiegoś czasu, jestem niezmiernie zadowolony. Grzesiek jest świetnym trenerem, wszystkie techniki, które pokazuje i prezentuje, są dla mnie, wiesz, w stu procentach zrozumiałe, są to rzeczy dla ciężkich. I to nie jest takie jiu-jitsu jak pod jiu-jitsu, tylko to jest stricte jiu-jitsu pod M M A i właśnie na tym mi zależało, bo bardzo długo szukałem trenerów, którzy by mi to przekazali, tą wiedzę w jak najbardziej przystępny sposób i pod mój sport. No i Grzesiu jest jednym z takich osób, która naprawdę mi to tłumaczy w taki dosyć przyzwoity sposób, który jestem w stanie sobie jakoś tam przepracować nawet potem u siebie, nie?
E, Łukasz, mam takie pytanie. Łukasz. <laughs> Łukasz.
No tak, tak mam na imię, stary.
Łukasz?
No Łukasz.
Nie, bo się mówi Łukasz. Ja powiedziałem Łukasz, a ty masz Łukasz.
A ja nawet nie dosłyszałem, widzisz?
No, ja, ja sam się złapałem.
Wyszło jak wyszło. Łukasz.
Łukasz.
A tak niektórzy mówią do mnie.
Tak jak jest, tak jak ktoś mówi trzy, a jest trzy.
Łukasz. Albo jak wtorek.
No, albo, albo muszę powiedzieć, <laughs> jak wtorek, albo muszę powiedzieć generalnie, bo ostatnio ktoś mi tam napisał, że nadużywam słowa generalnie, nie?
<laughs> Tak? A to jest fajne słowo, bo ja bym go nadużywał, jakbym go znał.
No.
<laughs>
Ale jak, ale jak ktoś cię słucha i w każdym zdaniu. <laughs> Zanotujesz sobie, nie?
No.
Eee, Łukasz, mam pytanie. Dużo zawodników, dużo. Zawodnicy, którzy z Polski dostają się do U F C, często próbują swoich sił na różnego rodzaju okresach przygotowawczych do walk, e, przenieść się do U S A.
No. Mhm.
Na przykład Mateusz Gamrot, wiem, że Marcin Tybura tam jeździ. Czy ty też planujesz e, zrobić taką rzecz, czy część obozu przygotowawczego spędzać za granicami?
Tak, myślałem i wiesz co, mam już tak przygotowany, może zdradzę trochę rąbka tajemnicy, że, że planuję sobie w lutym przyszłego roku wyjechać do Tajlandii na dłuższy czas. No i tam sobie coś popróbować. Zobaczymy, jak to jeszcze wszystko przebiegnie. To na razie są jakieś tam odległe plany, ale, ale mam nadzieję, że, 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 no, że czas, majątek i cała reszta się zbierze i mi pozwoli na to, nie?
No słuchaj, e, życzymy ci tego. No to pewnie z tej okazji będziesz chciał zachęcić nowych sponsorów i podziękować starym sponsorom.
Tak, słuchajcie, chciałem przede wszystkim podziękować firmie Novi. Jest to firma z Limanowej i bez, bez, bez tej firmy tak właściwie nie stać by mi było, żeby tutaj jeździć do, do, do Szymka i parę dni mieszkać w Rzeszowie i tutaj się rozwijać. I też otwiera mi to drogę na pewne wyjazdy i inne rzeczy.
I chciałem pozdrowić generalnie Andrzeja i całą tam ekipę. E, oprócz firmy Nowi bardzo mi pomaga mój menadżer Artur Artnox, który no, załatwił mi mnóstwo rzeczy. Załatwił mi rzeczy z Pitbulla, kolejna firma, która mi tam pomaga. Opieka Grupa Veritas też mi bardzo pomagają. Sklep S F D. Co tam jeszcze? Wezmę sobie, może wspomogę się telefonem. Ring Sport, świetny sprzęt. Tutaj pokażę wam najnowszy model rękawic. <laughs>
Wow!
Słuchajcie, wspiera mnie jeszcze Fitbox Podhale, firma z Podhala, którzy, którzy mnie karmią od jakiegoś czasu, świetne żarcie. Klinika Holistika, Sushi Banzai, Nowy Targ. No i co? No i myślę, że wystarczy.
Wszyscy? Łukasz, ostatnie pytanie, no. Bo tutaj na pewno rzesza osób będzie chciała się zapytać, ile ty tego teścia wbijesz?
Człowieku, ja w życiu żadnych sterydów nie brałem.
Jak? Jak to? Przecież ja ci robię zastrzyki. <laughs> Słuchajcie, tym pozytywnym akcentem kończymy nasz wywiad. Zapraszamy na odcinek z Łukaszem w roli głównej, a naprawdę było dużo śmiechu, dużo fajnej zabawy.
Dzięki, stary, było miło.
E, cieszymy się, że nam się udało to nakręcić, e, więc zapraszamy na odcinek. Dzięki za wywiad, dzięki za odwiedziny. E, pozdrawiamy sponsorów, pozdrawia, pozdra, pozdra, pozdrawiamy sponsorów, pozdrawiamy widzów i do zobaczenia.
Do zobaczenia, dzięki.
I powodzenia w dalszej karierze.
No!
Wow! My musimy wymyślić coś swojego.